Witam serdecznie wszystkich w kolejnym odcinku. Dzisiaj pokażę Wam, jak wykonuję prosty sufit podwieszany. Najpierw zaczynam od wyznaczenia poziomu nowego sufitu i do tego celu używam lasera. Następnie obklejam taśmą wygłuszającą profile przyścienne oraz przecinam do odpowiedniego wymiaru. Kolejno montuję je do ściany za pomocą kołków rozporowych. Do tego celu zawsze używam kołków Fisher Duo Power. Gdy już mam przykręcone wszystkie profile przyścienne, to zabieram się za przycinanie profilów głównych CD60. Profile CD60 rozmieszczam co 40 cm. Tnę je zawsze o centymetr mniejsze, aby nie wchodziły na ciasno. Następny krok, jaki wykonuję, to montaż wieszaków typu S. Do tego celu również używam kołków Fisher Duo Power. Profile główne CD60 poziomuję również za pomocą lasera. Dosyć istotna informacja, zawsze przy tego typu zleceniach proszę inwestora o dostarczenie dokumentacji zdjęciowej, jak została rozmieszczona instalacja elektryczna. Kiedy już mam zrobiony ruszt z profili, to zabieram się za montaż płyty kartonowo-gipsowej. Płytę gipsową z reguły tnę o pół centymetra mniejszą. Z tego względu, że wykonam ten sufit na połączeniu ślizgowym. I tutaj taka dodatkowa informacja. Zawsze miejsce montażu lampy wzmacniam dodatkowym kawałkiem płyty GK. Przed przykręceniem płyty gipsowej przyklejam taśmę ślizgową oraz zaznaczam sobie, gdzie są rozmieszczone profile CD60.
Płytę gipsową przykręcam wkrętami rozmieszczonymi nie rzadziej niż 20 cm. Wkrętów nie kręcę do profili przyściennych, tylko do profili głównych CD60. Jak się chcesz dowiedzieć, ile kosztuje zrobienie takiego sufitu, to odwiedź opis, tam będę na bieżąco aktualizował cenę. No i sufit gotowy. Jak film Ci się spodobał, to zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Do następnego odcinka, cześć!